Hej, tu Anika i dzisiaj zapowiada się bardzo długi filmik. Jak sama nazwa mówi, e, pokażę Wam wszystkie moje kosmetyki. Wszystkie, e, czyli wszystkie stare kosmetyki, których już e, czasami nie używam, albo które u mnie właśnie leżą już kupę czasu. E, pokażę Wam kosmetyki mojej mamy, których też używam, pożyczam. I pokażę Wam kosmetyki, które kupiłam e, jakiś tydzień temu, dlatego że niebawem zmieniam miejsce zamieszkania i chciałam zrobić w tym wszystkim taki porządek, e, coś tam powyrzucać, bo leży to i e, gnije. Okej, zacznę może, żeby nie przedłużać, od podkładów. No więc tak, mam taki podkład Znam i to jest podkład, który kupiłam kilka miesięcy temu, e, chyba na przecenie. I już dla, dlaczego on mi się e, nie sprawdza? Dlatego, że ja dawniej miałam e, cerę w liceum, gimnazjum tłustą i jakieś tam pryszcze mi wyskakiwały. Teraz już ta cera trochę e, poszła w kierunku mieszanej, a nawet czasami przesuszonej. Wiek robi swoje pewnie. I e, po prostu jak ja to nakładam, to widać mi wszystkie skórki takie suche na twarzy. A też e, on jest taki chyba dosyć mocno kryjący i pozostawia mi taki efekt szpachli, a ja nie używam w ogóle e, pudrów. Nie lubię pudru na twarzy i nie używam. Okej, także ogólnie chyba jest spoko, ale nie dla mnie. Moja mama używa e, kremu C C. Ona bardzo lubi tą markę Mary Kay. Ja kilka razy y, przetestowałam to i rzeczywiście fajnie to się wtapia w cerę, ale nie chcę też jej y, zużywać. I na przykład ja osobiście bym chyba nie kupiła, bo to są drogie, znaczy może nie jakoś drogie kosmetyki, ale droższe. A ja też y, przez pracę zdalną jakoś tak y, teraz już tak się nie maluję. A też ja nie potrafię się jakoś malować tak profesjonalnie, jak te wszystkie vlogerki, youtuberki. Ostatnio oglądałam, bo dawno nie oglądałam makijażowych jakichś tutoriali, ale natknęłam się na YouTube Że jakaś dziewczyna polecała właśnie ten podkład i kupiłam go z tydzień temu, trzy razy już przetestowałam i mam go właśnie teraz na sobie. I on ma konsystencję takiego kremu. I ten mi się bardzo podoba i chyba na dłużej przy nim zostanę, bo jak widzicie, on się tak wtapia i wygląda bardzo naturalnie na, na skórze. On nie jest też jakoś bardzo kryjący, ale ja też nie mam e, przebarwień, więc dla mnie bardzo, bardzo, bardzo odpowiedni. Mam też tu stary, nie wiem, czy to jeszcze produkują, ale to już też, e, to już jest końcówka Inglot. Swego czasu chyba z trzy opakowania takie mi zeszły. Bardzo lubiałam, lubiłam, lubiałam, lubiłam właśnie e, ten podkład i nadal myślę, że jest on e, dobry. Jak chcemy e, zrobić makijaż na jakąś taką imprezę, to on rzeczywiście fajnie zakryje i wygląda naturalnie, ale na co dzień chyba jest nieco cięższy niż ten i nie ma takiej bazy kremu jak tutaj. Więc ten mi się podoba, bo go się tak jak krem rozprowadza, a to już trzeba bardziej e, wklepać. Nie mam tu z tych włosów, tylko przed chwilą myłam, więc żeby nie było, że e, tutaj e, nadaję z tłuszczem. Tak właśnie wyglądają moje włosy po umyciu, jak e, schną. Okej. Jeśli chodzi o jakieś takie bronzery, no to to jest stare też. To jest jeszcze z tego, może kojarzycie tą markę. I to miało być takie do konturowania, a ja tylko w zasadzie używałam tutaj tego bronzera i nadal go używam, ale e, kupiłam sobie właśnie tydzień temu z A A, z tą e, makijażystką, co poleca Magda Pieczonka. E, no i jakoś tak, jak robiłam, e, jak sprawdzałam sobie na testerach w Rossmannie, spodobał mi się odcień, więc sobie porównam i prawdopodobnie tego się pozbędę, a to sobie zostawię, bo to jest nowe. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda na przykład tutaj.
Coś takiego. Też mam tutaj tym porobione. A ten jest y, chyba bardziej taki kredowy. Także to jest ten starszy, a to jest ten od Magdy. Ten ma cieplejszy odcień, a ten chłodniejszy. Więc na lato chyba taki cieplejszy, ale opalenizna lepiej się sprawdza. Okej, no moja mama używa e, bronzera z paletki, którą sobie e, tam pod siebie dostosowała z Mary Kay. Samo takie opakowanie bardzo solidne, chyba kosztowało ze sto złotych. Niby dużo, niby nie. Mm. I tutaj jest lusterko, jest słonie. Więc tak to wygląda, że ona sobie używa tego bronzera, tego różu i rozświetlacza i tutaj do powiek czy do brwi. Także taka paletka. Przechodząc do może cieni. To jest paletka mojej mamy, Inglot. Tutaj są cienie. Takie totalnie nie moje odcienie, więc raczej nie używam. I też te z Inglota są takiej konsystencji kredowej, a ja raczej wolę taką kremową, więc też mi się to nie, nie sprawdza. To jest stara paletka z Revolution. Kupiłam kiedyś właśnie taką matową i myślę, że wiele tutaj e, kolorów nie używam, bo są do siebie zbliżone. Jak widzicie, najczęściej schodził ten pod brwi. E, pomarańcz taki ciepły mi się podoba na powiece. Pasuje mi pomarańcz do zielonych oczu. Czytałam kiedyś, że niby fiolet, ale chyba nie do każdej twarzy, więc e, też lubię, lubię ten kolor, czy ten brąz. Ten też jest spoczko. Natomiast czarny się osypuje, wiadomo. I to też jest takie, no cienie z Revolution, wiecie, sypią się raczej. To tak po taniości. Na Vinted kiedyś kupiłam sobie z Huda Beauty fioletową. Z rok temu chyba.
I te kolory po prostu mi nie pasują. Mi jest najładniej w brązach, pomarańczach i w różach, ale w fioletach już wyglądam bardzo, bardzo dojrzale. Więc to chyba będę musiała wydać. Albo zostawię na jakieś A S M R-owe e, roleplaye. No i też mamy taką różową. I ta jest fajna, już tu mi lusterko odpadło. I te cienie, jakość tych cieni z Huda Beauty mi się podoba. Są dobrze napigmentowane i też fajnie się z nimi pracuje. Kolorystyka już czasami mam wrażenie, że fajniej by było kupować sobie osobno kolory i robić taką własną paletkę, ale Huda Beauty chyba nie ma czegoś takiego, bo ja na przykład no, tego już tak nie używam, więc e, tego też tak nie używam. E, najbardziej to chyba ten, ten i któryś z tych. Także no szkoda, że właśnie są te paletki. W większości ktoś wymyśla, dobiera kolory, bo wtedy nie każdemu to pasuje. Z takich cieni jest też taki z Mary Kay. E, moja mama sobie kupiła. O, o kurde! Myślałam, że to jest na magnesie, ale nie. Taki. Dobrze, że się nie, e, nie rozbił. Z Inglota też takie i ten jeden mam właśnie na sobie teraz. Także te sobie zostawię, bo są fajne. Fajnie się iskrzą. Tak wyglądają właśnie jak taki... Yy, fajnie też przylegają i wyglądają tak mokro. Mi się taki efekt mokry podoba. E, to kiedyś kupiłam w chińskim jakimś centrum. E, I fajna taka błyskotka. Okej. Z różu, różów, różów tak nie używam, ale mam. Nie wiem, czy jeszcze produkują tą firmę Delia, ale ten czasami nawet na powieki używałam. Jeszcze z Bourjois. Nie wiem, czy tak się to wymawia. Taki też ładny. Może wam pokażę tutaj.
No, tu jest jasno, więc tak nie widać, ale jest też fajny. Okej, kolejna rzeczą może rozświetlacze. No więc kupiłam sobie tydzień temu e, taki z Mio, tak się chyba to wymawia, polska marka podobno, tak gdzieś przeczytałam. I on ma bardzo fajny, bardzo e, taki efekt opalenizny, bo on jest taki pomarańczowy. I właśnie teraz go tutaj mam, widzicie? Także on jest taki właśnie pomarańczowy. Mogę wam pokazać. O. Bardzo fajny. Taki ciepły. Okej. Z tuszy do rzęs, maskary. To jest moja ulubiona. Już mi się kończy. Bo fajnie kształtuje rzęsy. Także Sexy Eyes. Sexy Eyes. Polecam, polecam. Anika. Eee, ostatnio jak byłam w Niemczech, to kupiłam taki, ale mi się nie sprawdza i w ogóle ja nie wiem, czy to nie jest czasami wodoodporny, bo tutaj jest wszystko po niemiecku napisane, ale mam taki problem, żeby go domyć, że mi się odechciewa nim malować. I myślałam, że rzeczywiście, bo to ma niby curl podkręcać, że to będzie podkręcać, ale czy to tak podkręca? Nie wydaje mi się. Mogę teraz to zobaczymy. Nie jest zły, no coś tam podkręcił, ale wiecie, no. Dlatego, że już mam wcześniejszy też inny tusz. Eee, jeszcze mamy takie. Ten chyba już jest do wyrzucenia, bo to już jest woda. Moja mama coś tu dolewała. Rimmel. A tego to już chyba nikt nie używa z Oriflame. Bo on jest dziadowski taki. Nie wiem, nic nie robi z rzęsami.
Tylko je tak chyba jeszcze gorzej niż jak nie są pomalowane, bo je tak na prost wyczesuję, a mnie się po prostu nie sprawdza. No. Co tutaj jeszcze? Z korektorów to moja mama używa tego z Mary Kay i on bardzo ładnie wygląda. Ja teraz nie używam w ogóle e, korektora, bo ja rzadko używam. Ja raczej jak już robię podkład, to też tu od razu. Tak na wygodę. E, Okej, co tutaj? Właśnie, bo ja też mam taki jeden z Note, czy tam Note. Taki jakiś kamuflaż chyba to jest. Concealer. No to on też fajnie wygląda, tylko on e, czasami mi się tu zmarszczy, jak się śmieję i później mam takie tutaj kreski. Więc on jest taki, ale polecam ogólnie, bo fajnie kryje. Ale to widziałam tylko raz w Rossmannie, a teraz nie widzę tej marki, więc to chyba była jakaś taka e, wyprzedaż, jakaś limitowana kolekcja. Okej, może teraz przejdziemy do pędzli. Więc tak, jeśli chodzi o moje pędzle, to ja mam jakiś z Hakuro H pięćdziesiąt S. Kiedyś kupiłam do podkładu. Hakuro podobno bardzo fajne, profesjonalne pędzle robi i rzeczywiście widać, że jakość włosia, jest wszystko tutaj doprecyzowane, ale ja już nie nakładam pędzlami e, podkładu, bo to jest dla mnie niewygodne. Więc on sobie tak leży. Taka szczoteczka do rozczesywania brwi, ale tam ją mamie, dlatego że kupiłam sobie nową. Kupiłam sobie nową, bo mam takie natręctwa, że do nowego mieszkania chciałabym mieć e, niektóre rzeczy nowe, mm, że tak odświeżone. Więc, a to już ma tu takie, wiecie, z, dużo takich e, jakichś nitek, nie wiem czego, no, brwi. Nie wiem, co ja gadam w ogóle, kurde, chyba źle z komunikacją, nie? Z wysławianiem się, no, no to wiadomo. To już mówiłam nieraz. E, to jest bronzer, do bronzera używam taki swój pędzelek. Fajny.
To do rozświetlacza. I to z, jest Kawaii dwadzieścia. To jest, to na początku bardzo śmierdziało kozą. To jest chyba kozi włos. Nie wiem. Ale nie sprawdza się to. Mm. I nawet nie wiem, dlaczego kupiłam z kozy. Z koziego włosa. Po prostu chyba, nie wiem, nie doczytałam, bo ja to online kupowałam. I po prostu spodobał mi się kształt, więc dodałam do koszyka i tak jakoś wyszło. Mm. Więc jakby w sumie spoko się tym maluje. Jeśli chodzi o... No więc to są moje pędzle. Jeśli chodzi o pędzle mojej mamy, to jest tego znacznie więcej. Aż tyle. I tak na przykład tego nie używam w ogóle. Tego też w ogóle nie używam, ale zrobię może tym dzisiaj odcinek pocierania pędzla o mikrofon. To kiedyś kupiłam za bon z Sephory, w Sephorze, ale chyba już takimi się makijażu nie robi, w sensie podkładu takimi płaskimi już chyba nikt nie nakłada obecnie. Do, do rozświetlacza. Tu też z Mary Kay, do bronzera chyba. I takie widzicie wszystkie jakieś do powiek i do brwi. E, więc jakby no, co tutaj jeszcze mam? Ostatnio sobie kupiłam z Altery kredkę do oczu czarną, kredkę do oczu brązową i do brwi. I teraz mam tym zrobione tutaj czarne, brązowe i brwi. Tylko no, trochę się już roztarły, bo to rozcierałam pędzlem. Ten tusz jest zarąbisty, on mi się już skończył, ale ja go trzymam, dlatego że ta szczoteczka jest najlepsza, jaką miałam. Naprawdę. Najbardziej wydłuża i podkręca i wszystko robi z rzęsami, co, co pożądane. To sobie kiedyś kupiłam do masażu, a tego w ogóle nie używam. Zawsze sobie kupuję jakieś do masażera, a później to leży. Typowa kobieta.
Pełno rzeczy nieużywanych. E, więc tak, tutaj wszystko się przecież może przydać. A tych kredek to mam masę. Cały czas kupuję, kolekcjonuję, kolekcja się zwiększa. Zobaczcie, taka. Wszystko w podobnym odcieniu, właśnie taki róż nude, taka szafir. O, ta z Milani kupiłam w Stanach, jak byłam. Tylko to jest teraz zakupione online w Polsce, bo mi się już tam ta skończyła. Więc sobie od razu zamówiłam. Ale ta jest świetna, tylko tu muszę naostrzyć. Ale jest świetna. I to jest, Wam powiem już, Milani All Natural zero cztery. A na dobrą sprawę, no tutaj jest Los Angeles, ale jest napisane, że produkowane w Czechach. Chyba w ogóle jest coś takiego, że Czesi mają najlepsze kredki, nie? Robią najlepsze kredki. Tak gdzieś coś mi się obiło. E, Okej. Okay. Teraz tak. Mm, mam taki błyszczyk. Okej. Okay. Ostatnio jak byłam w tych Niemczech, to też sobie kupiłam tam w Rossmannie mm. takie dwie kredki. Ta taka bardziej czerwonawa, a ta bardziej taki w nude. Widzicie, taki. Tak to wygląda. Bardzo fajna i to jest y, trzynastka. Tu macie, o. A ta jest, y, a to jest jedenastka. To jest sztorm na pustyni. Taka. Ta tutaj. Okej, mam jeszcze taką kredkę, ale dziwnie naostrzona.
Yy, mam taką białą, w ogóle jej nie używam z Golden Rose, ale wiecie, białe to podstawa jakby, więc trzymam. Może się kiedyś przyda. To jest chyba tutaj, nie? Na linię wodną, ale no ja tak nie robię niestety. Mam też taki korektor, ale ja sobie go lubię zastosować. E, tak tu pod brwi. Tu mam do brwi, ale ona jest za jasna, jak się okazuje. Kolejna jakaś kredka. O, i to jest właśnie ta ze Stanów, co mi się kończyła. I zamówiłam właśnie ją tutaj. Ta z Milani. Mm. Ze szminek mam na sobie, teraz miałam tą szminkę zmieszaną tam z jedną kredką, to jest właśnie ta z, z Avonu i to jest y, Posh Petal. To ona jest taka bardzo różowa. Mi się taka też podoba. Ja się kiedyś zainspirowałam z teledysku z Miley Cyrus. E, Can't Be Tamed. Chyba tak to było. Chyba z tego teledysku. I tutaj jest e, też z Eveline, czy tam Eveline. Mm, zero, nie, siedemset. Też bardzo fajna i też lubię. Taka brzoskwinka bardziej. No i ten też z Wibo błyszczyk kiedyś kupiłam z drobinkami takimi, on jest świetny. Jeszcze pachnie, więc chyba się nie zepsuł. I kiedyś z A S M R, jakaś firma, tam był ten filmik, że, no to taką czerwoną, że to jest, widzicie, tu z A S M R. E, to trzymam, bo na jakieś fajne okazje super matowy, super matowa czerwień. Świetnie wygląda na ustach. No i to jest chyba wszystko. Tu jeszcze widzę, że moja mama ma jakąś bazę też z Merkej na powieki pod cienie. Także, aha, bo ja jeszcze kupiłam sobie pędzle, to mogę Wam pokazać, tylko że tutaj nagrywam z komórki, to jakby nie będzie... Mm, w ogóle miałam szeptać, więc nie wiem, czemu tak mówię, ale nie wiem, no ogólnie mówię, że nie będzie słychać dźwięków pędzli. Tutaj mam znam taki do rozświetlacza. Sobie kupiłam.
Taki, bo będę miała w, w tym, w mieszkaniu mam płytki w łazience z marmura, marmurowe, takie same jak to, więc fajnie. Pędzelek taki do cieni, do powiek. Ja kupowałam najtańsze, najtańsze rzeczy zawsze kupuję, więc jakby tak mam. Jestem Skanerus, oszczęd, oszczędzerus. Tutaj precyzyjne do cieni, tak do kredeczki czarnej na przykład, tak. Ja się zastanawiałam w Rossmannie chyba trzydzieści minut nad jednym pędzlem, bo się bałam, że jak będę miała szafki, mam bardzo ciasną łazienkę, to że nie będę mogła ich, jak będą za długie, postawić w kubku, tylko będą musiały leżeć. Więc się zastanawiałam tak na oko, czy mi to wejdzie, bo ten się już obawiam, że może nie wejść. I tu jest jakiś Auri. To to też chyba do powiek. Tu do brwi taki. W Golden Rose kupiłam do... No jeszcze jest cena za dwadzieścia trzy złote do bronzera. No i właśnie tą nową szczoteczkę taką, tamtą zostawię mamie. I to by było na tyle. Także no. That's it.